Tutaj usłyszeliście, że enterokoki na ulicy Kasztanowej po prostu się pojawiły. Ja rozmawiałem też również z ekspertami. Enterokoki świadczą o świeżym kałowym zanieczyszczeniu. Także ja bym nie był taki po prostu...
Starym. Starym. Escherichia jest o świeżym.
Czyli pani dyrektor, ja też konsultowałem po prostu te kwestie i prosiłbym ewentualnie wziąć to pod uwagę, że to źródło skażenia jeszcze może nie być odkryte. Tak? To jest tak jakby możecie Państwo sobie też e, ewentualnie tą materię i tą wiedzę sobie też zgłębić, ale bardziej niepokoi mnie fakt, że Państwo po prostu e, w opinii publicznej tutaj, w tej przestrzeni próbujecie jakby określić źródła e, skażenia, które nie zostały jeszcze, można powiedzieć, ujawnione, tak? No bo studnia, źródło jest zanieczyszczone, to jest fakt, to jest jedno z główniejszych prawdopodobnie przyczyn, ale niewykluczone, że mogą być jeszcze inne. I zwala się wina po prostu tu, jak usłyszałem, na rolników, ja już te rzeczy słyszałem już w innych przypadkach zatoki, innych spraw. Znamy te po prostu mechanizmy, że oczywiście próbuje się odwrócić uwagę, ale proszę też pamiętać, że prowadzone są postępowania. Tutaj jest pan komendant policji, które się toczą jeszcze w sprawie zanieczyszczenia rowów ropopochodnymi. Też rozmawialiśmy z ekspertami i to było bardzo długi okres zanieczyszczenia w bardzo potężnej ilości, jak i również te zanieczyszczenia po prostu fekaliami, a jeszcze prawdopodobnie będzie jeszcze jedno postępowanie też wszczynane w sprawie potężnego zanieczyszczenia wód podziemnych po prostu w miejscowości Kosakowo, które generalnie leżymy na zbiorniku wody pitnej i te wody w kierunek przepływu jest też również na tą stację po prostu tutaj na spłynięcie w Mosty. I prosiłbym też brać to pod uwagę, że między innymi i te ropopochodne, które postępowanie jest prowadzone w trakcie w prokuraturze, bo to nasza ziemia tutaj złożyła, ja jestem prezesem tego stowarzyszenia, jeszcze nie zostało zakończone, jak i również teraz będą kolejne na pewno postępowania prowadzone i jeszcze te, które też przez trzy lata po prostu, szanowni państwo, wprowadzano do studni poza grunt, jakby można powiedzieć, ten izolacyjny, fekalia po prostu do gruntu. Tak? Te sprawy tutaj będziemy wszystkie starali się po prostu połączyć, bo jednak musimy ustalić tak naprawdę, co jest faktyczną przyczyną tego stanu rzeczy, no i przede wszystkim chronić te wody podziemne, no bo to jest nasze źródło życia, tak? I tu musi być ten standard i jakość po prostu najważniejsza. I tutaj, pani dyrektor, prosiłbym kompleksowo po prostu przekazywać te informacje, a nie tylko tak wybiórczo, że rolnicy, że tamto, żeby po prostu siać ferment w społeczeństwie. Jednak tutaj wymaga to po prostu takiej oceny szerszej. Nie? To tylko tak po prostu tyle. I jeszcze jedno chciałbym pani zadać pytanie. Dlaczego przy tych badaniach nie określiliście, nie określiliście chloru, przy tych ostatnich badaniach wykonywanych? Ponieważ ja sobie osobiście tutaj pozwoliłem sprawdzić, jak to miało miejsce, kiedy ta woda warunkowo została przekazana, no, jakby można powiedzieć, dopuszczona do użytkowania, tak warunkowo, to generalnie w całych tutaj naszym sołectwie Mosty wszędzie jest chlor. On jest różnie, od zero tam dwadzieścia miligramów, nawet był dwa przecinek dwa miligrama na Gdyńskiej. Także generalnie proszę sobie sprawdzić i też tutaj do pani kieruję Po prostu, żeby wszystkie służby, żeby ten chlor we wszystkich, łącznie z tą ulicą tam Cynanomo, Cynan, Cynamon, tak, tam dokładnie, ta prywatna, której, tak, której, której wy tam po prostu czerpiecie wodę z, z tego wodociągu z mostów. No, ja wiem, ja wiem, wy macie prywatną z deszczu, ale nie, no zostawmy, wiemy skąd ona płynie i wiemy, że też tam jest chlor. I, i, i dlatego moje jest pytanie po prostu, że jeśli Państwo potrafiliście określać wtedy, kiedy były te duże wartości, to dlaczego teraz, w momencie, kiedy ta woda była warunkowo przekazana, Państwo tego chloru nie oznaczyliście w tych punktach?
Jest oznaczony.
Znaczy w tych wynikach po prostu...
Wszystkich jest.
Znaczy ja, może, przepraszam, jeśli jest, to wtedy na pewno się do Pani zwrócę o te po prostu dodatkowe wyniki, bo to przeczy temu, co faktycznie jest. Dlatego...
Nie, jest. Jest na wszystko, wszystko jest na stronie, więc można zobaczyć. Tam też jest chlor oznaczony.
Znaczy wie Pani co, to wtedy tym bardziej po prostu jest pewna jakby wątpliwość co do tego, w jakim momencie te oznaczenia były i czy Państwo po tych próbkach po prostu nie zastosowaliście chloru, bo ten chlor obecnie po prostu w sieci funkcjonuje.
Obecnie, zgodnie z zaleceniami sanepidu, utrzymujemy minimalną dawkę chloru. Tak.
Ale Pani powiedziała, że w Mostach nie ma na początku wypowiedzi. Pani powiedziała, że tylko...
Tak.
Tak pani odpowiedziała, że nie chloruje.
No tak powiedziała tutaj po prostu ten, no dlatego...
Że nie ma chlorowania.
Mamy minimalną dawkę chloru.
No to, no to...
A jeżeli chodzi...
Pierwsze moje było pytanie, czy jest chlorowane? Pani powiedziała, że, że nie.
Też tak zrozumiałem.
Dosłownie. A potem pani powiedziała,
Nie mamy chlorowania takiego, jak mamy na Kasztanowej, tak? Mamy podtrzymującą dopuszczalną dawkę chloru, którą możemy stosować. I musimy nawet stosować według zaleceń sanepidu.
powiedziała pani, że nie ma pani obowiązku informowania.
Nie mam.
Ale ma pani możliwość.
No ale dlaczego miałabym informować?
Dlaczego pani nie udzieli informacji, że jest chlor w minimalnej dawce podawany do wodociągu, mimo że pani nie ma takiego obowiązku? Może pani to zrobić publicznie, na stronie internetowej um, umieścić tą informację.
Mogę. Mogę. Zresztą jak sobie otworzycie Państwo wyniki badań, to tam jest napisane, jest zbadany poziom chloru.
Ja nie wiem, gdzie pani je zamieszcza, bo ja tych wyników badań nie...
Na stronie internetowej.
Na, czyli na jakiej stronie internetowej?
Dobrze, jeszcze chciałam się tutaj...
Proszę, są? No właśnie, i, i, ale z kiedy, z kiedy?
Na jakiej stronie internetowej?
No bo tu musimy na gorąco, bo...
Dziesiątego, tak?
I są czy nie ma? No to o to...
No z dziesiątego, ale ósmy i dziewiąty, wtedy kiedy było dopuszczenie warunkowe, to są.
No tak, ale chlor mamy.
Piątego i, i ósmego i dziewiątego.
Zadam inne pytanie. Mogę jeszcze raz? Jeszcze jedno w sprawie komunikacji.
Dobrze, ja już kończę wtedy także.
Ja jeszcze chcę odpowiedzieć na pytanie pana Marcina.
Radnego.
Pana radnego Marcina.
Dziękuję.
Buchny.
Dziękuję.
Proszę. Więc tak jak tutaj macie Państwo na slajdzie, jakbym miała możliwość przedstawienia tej prezentacji, to bym powiedziała, że mamy bakterie grupy coli, które są pochodzenia najczęściej roślinnego, mogą być też kałowego. Mamy bakterię Escherichia coli, która Stwierdza o świeżym skażeniu i mamy enterokoki, które skażą, wskazują, tak jak tu jest napisane, o starszym w czasie niż Escherichia coli. Czyli mamy pierwszy wskaźnikowy Escherichia coli, który nam wskazuje na świeże skażenie, to co mieliśmy. Wybiliśmy Escherichia, mamy enterokoki. I teraz musimy wybić te enterokoki. Więc one wskazują, że to skażenie jest stare, nie nowe, które się teraz pojawiło. To bym chciała tylko wytłumaczyć.
To mi pani tłumaczyła, czy panu radnemu?
Nie no, panu, panu radnemu.
Znaczy nie, no ja, ja powiem tak, no ja okej, przyjmuję to, szanowni Państwo, ja to przyjmuję do wiadomości, tak, przyjm...
No bo ja nie rozumiem, bo pani patrzy na mnie, ja tłumaczę panu. No dobrze, okej. To ja może, to ja może dokończę, tak? W
Proszę.
Dobrze.
sprawie komunikacji. Może pani, mi, może pani wójt wyjaśni nam, jaki jest przyjęty ogólny sposób komunikowania się ze społecznością w naszej gminie.
Szanowni Państwo, tutaj, jak rozumiem, chodzi o tą sytuację, którą mieliśmy, którą mamy. Generalnie my tutaj podeszliśmy do tej sytuacji bardzo szeroko, w związku z tym, że chcieliśmy, żeby ta informacja dotarła do wszystkich mieszkańców, chociaż wiemy, że to też nie jest do końca możliwe, bo pomimo zastosowanych wielu kanałów informacyjnych dochodziły do nas sygnały, że osoby nie wiedziały, a wynikało to na przykład, takie ja otrzymałem informację, osoba wróciła z zagranicy, była za granicą i się dowiedziała na przykład w sklepie, że jest jakiś problem, czyli przyjeżdżając do domu, że tak powiem, odkręcając kran, jeszcze o tej sytuacji nie wiedziała. Natomiast my tutaj informowaliśmy nie tylko przez Facebook, a był to Facebook Urzędu Gminy, oficjalny profil, oficjalny profil P E K O, była to strona internetowa P E K O, strona internetowa Urzędu Gminy, były es em esy ze strony P E K O, były es em esy, ale przepraszam, ale, ale ja chciałam powiedzieć, dobrze, ja chciałam powiedzieć, jakie my zastosowaliśmy tutaj źródła, bo oficjalne wiadomo jakie są, strona internetowa jest oficjalnym kanałem.
Ale było pytanie, jaki jest oficjalny sposób komunikacji gminy?
Poprzez pismo także również można otrzymać informacje.
Tak? Ogłoszenie o, o referendum jest tylko na jednej tablicy ogłoszeń w gminie, a nie w internecie, więc to chyba nie jest ten sam kanał, o którym rozmawiamy.
E, Znaczy nie, nie, to, to nie jest tak, jak pan mówi. Były wywieszone wszędzie ogłoszenia, to, że gdzieś tam, znaczy na internecie też, na stronie internetowej też jest informacja.
W internecie też? Gminy?
Tak, na stronie internetowej gminy. Tak.
Chyba nie. Chyba pani jej nie śledzi.
Natomiast, tak, odpowiadam na pytanie. Tak, odpowiadam na to pytanie konkretne. Natomiast jeżeli chodzi o kolejne kanały komunikacji, które tu zastosowaliśmy, to były też ogłoszenia, które drukowaliśmy i w tych głównych punktach komunikacyjnych były wywieszane. One były rozwożone i naklejane właśnie w tych miejscach, gdzie wiemy, że mieszkańcy też chodzą, czyli sklepy, stacje benzynowe, też tablice ogłoszeniowe, były nawet ogłoszenia były nawet w kościele, Generalnie o przepłukiwaniu sieci. Były ogłoszenia poprzez, czyli komunikaty tak zwane push poprzez kartę mieszkańca także przechodziły. Były też komunikaty głosowe, czyli jeździła nasza straż gminna i ogłaszała komunikaty głosowe, które wcześniej były opracowane, więc staraliśmy się tutaj rzeczywiście zawęzić te możliwe szare pola, gdzie mieszkańcy nie byliby, że tak powiem, poinformowani. No i też oczywiście wiemy, że mieszkańcy też się komunikują między sobą, także nasze osoby, które były w tych różnych punktach, czy to była O S P Kosakowo, czy nasi pracownicy też starali się informować.
To skoro tak były te informacje przekazywane, dlaczego komunikaty P H O są wśród tutaj ludzi, słyszę, połowy komunikatów ludzie nie znają. Nie wiadomo, gdzie są umieszczane.
No one są umieszczane na stronie internetowej i na Facebooku, nie mamy innej możliwości. Jeżeli jest jakaś ważna sytuacja, wysyłamy też es em esy. Jeżeli jest brak przydatności wody.
Jeszcze dodając te kanały, to już było wspomniane dzisiaj, były też es em esy z R C B, były też komunikaty z R S O, czyli Regionalny System Ostrzegania, więc staraliśmy się rzeczywiście, że tak powiem, no, pójść jak najszerzej, jak tylko mogliśmy.
Pani wójt, kto dostał te es em esy? Bo my od dziewiętnastego nie mamy, zaznaczam, wody. Dostaliśmy jeden es em es, tak? Jeden. I to było na tym koniec. Jak robiliście, jak robiło się drogę gdyńską, to na każdym prawie płocie na Kasztanowie wisiało, że mamy zakaz wjazdu, mamy objechać tam przez sąsiada. Dlaczego teraz na Kasztanowej, jak zabrakło wody, ja mam lecieć na przystanek autobusowy i się dowiedzieć, albo lecieć do sklepu, do biura informacyjnego się dowiedzieć, albo wejść na stronę internetową? Pani wójt, nie każdy zagląda non-stop do internetu. Nie każdy ma ochotę wchodzić non-stop na pa-, stronę Kosakowa gminy, tak? To nie jest mój obowiązek. Obowiązkiem gminy i obowiązkiem firmy zajmującą się, zajmującej się wodą jest poinformowanie mnie w taki sposób, żeby ta informacja do mnie doszła.
Ale to nas, nasi pracownicy nawet chodzili od domu do domu i mówili.
To nie były u mnie, przepraszam.
Chodzili na Kasztanowej, na Kasztanowej, później już nie chodzili, potem już poszły es em esy i poszły komunikaty.
Proszę, przyszli tylko Proszę panią, ja do tej pory na, ze strony Sanepidu Łódzkiego nie mam informacji, że mogę korzystać z wody.
No rozumiem.
Nie, po prostu nie mam. Ja nie istnieję, ale po, do płacenia wody jestem pierwsza na liście, żebym miała, miała zapłacić za wodę.
No może pani ma wtedy, nie wiem, adres albo przyłączenie z jakiejś innej strony, dlatego pani nie jest podana.
Więc się pytam, to może pani sprawdzić, jakie mam przyłączenie?
No może, sp- no dobrze, ja sprawdzę.
Bo najpierw mnie informujecie, że mnie tam nie ma. Jak dzwonię, pani do mnie z przerażeniem dzwoni, że pani tej wody nie pije.
No rozumiem.
Jak się pytam, pod co jestem podłączona, To wy nie wiecie po co, ale pani jej nie pije.
No dobrze, zweryfikujemy tą jedynkę.
A poza tym chciałabym napomnieć, co wyście zrobili w marcu, w momencie, kiedy remontowaliście ulicę Gdyńską. Do tej pory nie jest wyjaśnione.
Ja mam, ja mam pytanie do pani wójt, bo tak przysłuchiwałem się, przysłuchiwałem się tej informacji, która pani mówiła odnośnie ogłoszenia przetargu na te trzy studnie.
A co było zrobione?
W Dębogórzu, w Mostach i, i w Kosakowie. I teraz tak się przysłuchuję temu, a nie jesteście w stanie odpowiedzieć, na ile metrów ta, ta studnia ma być. To w przetargu, w przetargu, w przetargu, który państwo ogłosiliście, państwo tego nie ujmowaliście.
Już powiemy, bo sprawdzana była.
No bo pani powiedziała, że pani nie wie, a pani mówi, że daliście przetarg.
E, tak. Inaczej.
E, powiedzieliśmy, że sprawdzimy zaraz dokumentacji. Pan kierownik sprawdził, zaraz panu powie, na jakiej głębokości będzie studnia w Mostach. Planowana oczywiście, bo też należy zwrócić uwagę, że jeżeli się wierci studnię, może się okazać, że trzeba pójść głębiej, bo...
Nie, mnie interesuje przetarg, bo rozmawialiśmy o przetargu. Pani tak, pani tak pewnie powiedziała, że, że ogłosiliście przetarg, ale nie jesteście w stanie powiedzieć, na ile metrów.
Tak, oczywiście, już przekazuję. Tak, już podajemy informację.
Jesteśmy w stanie, jasne. Aktualna studnia to jest trzydzieści pięć i pół metra, natomiast docelowa to jest siedemdziesiąt pięć metrów, czyli o czterdzieści metrów głębiej.
A rozmawialiśmy o stu dwudziestu i pan przekonywał, że będzie sto dwadzieścia.
Nie, powiedziałem, że sprawdzę tę informację, natomiast sprawdziłem i tak jak mówię, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć metrów głębszą studnię mamy w Suchym Dworze.
Ale dalej rozmawiamy o tym, że to jest niewystarczające. I wy ogłaszacie przetarg na znowu niewystarczająco.
Ale dlaczego jest niewystarczający? Bo, bo nie rozumiem.
Bo pan mówi siedemdziesiąt metrów.
Przecież pani, przepraszam, w nawiązaniu do tego, co pan mówi, przecież pani dyrektor przed chwilą powiedziała, że minimum dziewięćdziesiąt metrów do stu dziesięciu.
No to zależy, to zależy od warstwy wodonośnej, w sensie, bo to nie, to, to trzeba zobaczyć.
To może najpierw by trzeba było zbadać warstwy wodonośne.
No dlatego ja nie widziałam, nie widziałam dokumentacji, no Państwo tutaj dokumentację widzieli.
Ale siedemdziesiąt pięć metrów to my za chwilę, jak zrobicie tą nową studnię, będzie nowy problem i się okaże, że jest za głęboko.
siedemdziesiąt pięć metrów nie.
Ale zaraz, rozmawiamy, rozmawiamy o stu dwudziestu metrach, a my teraz, my teraz się dowiadujemy.
Drodzy Państwo, proszę o spokój.
Proszę Państwa, poczekajcie, bo ja, ja jakby nie, nie do końca dalej jakby rozumiem ten temat. Rozmawiamy tutaj o studni na sto dwadzieścia metrów. Po czym dowiadujemy się, że był przetarg. Najpierw nie wiemy na ile, teraz się dowiadujemy, że na siedemdziesiąt metrów. To po co my rozmawiamy tu o stu dwudziestu metrach? Bo ta studnia siedemdziesiąt metrów dalej jest niewystarczająca.
Znaczy nie wiem, skąd pan ma taką informację, że jest niewystarczająca, bo no ja nie mówiłem, że jest niewystarczająca na, na siedemdziesiąt pięć metrów, bo ta dokumentacja jest robiona przez
No pan przed chwilą to tak powiedział.
Ale pani dyrektor, ale pani dyrektor powiedziała, że, sto, że rozmawiamy o stu dwudziestu metrach, bo to byłoby
geologów, tak?
Nie mówiłam stu dwudziestu.
najlepsza, najlepsza możliwość sto dwadzieścia metrów. Tam pan z tyłu też, też y, mówił państwu, że czterdzieści metrów to jest niewystarczająca ilość filtrowania filtrowania wody, więc najlepiej byłoby na sto dwadzieścia, na sto dwadzieścia metrów. Państwo się z tym zgodziliście.
Inaczej, że fa- zgodziliśmy się faktycznie,
Państwo się z tym zgodziliście. A teraz urzędowo, jak zwykle mówicie, między trzydzieści pięć a siedemdziesiąt metrów.
zgodziliśmy się faktycznie, że trzydzieści pięć czy czterdzieści metrów to jest za płytko i z tym się faktycznie zgodziliśmy. Natomiast sprawdziliśmy, jaka jest dokumentacja aktualna i widocznie warstwa wodonośna jest na, na głębokości siedemdziesięciu pięciu czy, czy w tych okolicach, tak? Jakby to, to było weryfikowane przez geologa z porządku.
Ale widocznie to znaczy skąd ta informacja widocznie? Ktoś to określił?
No, geolodzy robiący um, dokumentację sprawdzają, tak? Gdzie jest, gdzie jest warstwa wodonośna.
Ale mówimy tu o stu dwudziestu, a...
Ale, ale nikt nie mówił, że...
a...
Drodzy Państwo, głębokość studni nie determinuje jakości wody i ilości.
No to jest trudne.
To jest, to jest nauka, geologia, nie rozpatrzymy tego tutaj. Pytaniem jest, pytaniem jest najbliższe dni. Kiedy będą wyniki, kiedy możemy się spodziewać, czy woda będzie czysta, czy będzie kolejny komunikat. Nie, nie możemy zaprojektować do pana, nie będziemy tutaj projektować studni. Ani pan, ani pani tego nie zrobi
Ja dziękuję za tą informację.
Ale przetarg już został ogłoszony.
teraz. Nie ma, to się geolog tym zajmie, naprawdę.
Ale pan ma rację, jak najbardziej to, to geolog określa, określa warstwę wodonośną i tak jak pan mówi, że to nie ma, w sensie czterdzieści metrów to nie jest głęboka studnia, to się zgadzam. Ale ja nie powiedziałam po pierwsze, że sto dwadzieścia musi być minimum, po, po drugie na tych stu dwudziestu wcale nie musi być warstwy wodonośnej. Chodzi o to, że to określa geolog, tak? Tak jak tutaj pan Maciej powiedział, jeżeli mamy zaprojektowaną studnię na siedemdziesięciu pięciu metrach, więc na podstawie dokumentacji, którą hydrogeolog określił, najprawdopodobniej tam jest warstwa wodonośna. I to nie jest tak, że to jest niewystarczające. To jest dużo, w sensie określa się coś takiego jak analiza ryzyka ujęć wody i tam się określa warstwę przesiąkania. I, y, i to też się zajmują tak jakby instytucje naukowe tym. Ale y, wracając do sedna, myślę, że y, tutaj dobrze byłoby, tak jak już pan mówi, y, zbliżać się ku końcowi i powiedzieć, kiedy będą próbki, kiedy będzie woda, jakie mamy plany i co chcemy zrobić. Dlatego też próbki, tak jak mówię, pobieramy jutro. Nie wiem, jak wyjdzie z tym chlorem, czy zejdziemy z niego z Kasztanowej, czy, czy nam się uda, czy nie. Pobieramy pojutrze tak samo. W środę na pewno już pobierzemy po płukaniu, po wszystkim i będą one na pewno już odchlorowane. Z tego wynika, że w piątek będziemy mieli, prób, będziemy mieli próbki, w poniedziałek i we wtorek. Myślę, że jeżeli uda nam się przepłukać tą sieć wystarczająco, bo to jest w sumie jedna ulica, więc jeżeli nam się uda i będzie, zejdziemy z tym chlorem poniżej tego zero przecinek trzy, to sanepid nam dopuści. Tylko mówię, że to nie jest też nasza decyzja, tak? To sanepid dopuści i mam nadzieję, że tą dawką chloru, którą teraz obecnie będziemy stosować, te enterokoki wybijemy. Ale to jest mikrobiologia, ja, że tak powiem, nie mogę tego obiecać. Dopy- zrobimy wszystko, co możemy. Więc to jest jedno, co robimy. Drugie.
Dopuszczoną w tej chwili, ale tak.
Warunkową? To ja też nie jestem w stanie. To mówię, to jest decyzja sanepidu. My mamy wszystkie, tak jak mówię, pięć pod rząd warun- wyników, które są zerowe. Więc my nie mamy żadnych podstaw, żeby, żeby to, że tak powiem, po pierwsze kontynuować. Będziemy kontynuować dla Państwa bezpieczeństwa i dla takiej y, ogólnie y, y, informacji, że dalej jest wszystko dobrze, tak? Że Państwo się nie musicie martwić.
Ale my mamy w tej chwili y, zdatną po przegotowaniu.
No tak jest napisane, tak, ze względów bezpieczeństwa. Ja że tak nie, nie mogę decyzji sanepidu y, kwestionować, ale no, mamy już tyle tych próbek zerowych, że myślę, że można już tego zejść, tylko że no to trzeba tutaj się, że tak powiem, z sanepidem y, kontaktować. Ale teraz tak, y, te mamy badania. Y, w środę robimy studnię, tak, y, przyjeżdża zakład, który będzie tą studnię y, nam czyścił, będzie ją kamerował. My robimy głowicę, robimy rurociąg tłoczny, zobaczymy, w jakim stanie jest filtr. Jeżeli będzie można, to wkładamy filtr ten mniejszy, będziemy próbować reanimować tą studnię, będziemy ją chlorować, płukać i tak dalej. Być może uda nam się to do świąt, raczej to jest karkołomne, ale będziemy robić wszystko, żeby to uruchomić. W każdym razie mamy to nasze ujęcie zapasowe, czyli rewę. Na razie, jak nie mamy sezonu, jesteśmy w stanie Państwa zaopatrzyć.
A w święta?
Myślę, że też.
Nie.
Myślę, że tak.
Niech pani uwierzy, że nie.
No ale teraz też były duże pobory, naprawdę. Wtedy co my tutaj jeszcze mamy dodatkowo? Tak jak tutaj, no wiem, że Państwo nie chcecie tego słuchać, bo chcecie już iść do domu, ale mamy właśnie też ten monitoring dla Państwa, dla Państwa bezpieczeństwa. Robimy jeszcze ten monitoring, tak, który będzie...
Ja mam właśnie pytanie do tego monitoringu.
Tak.
W jaki sposób została odrzucona wersja, y, która mówiła o potencjalnej dywersji, wiadomo jakich tam...
A kto odrzucił tą opcję?
No pani, pani twierdzi, że studnia
No, no pani, no. No w mediach
No są, ja
zabezpieczna.
społecznościowych jest...
powiedziałam, powiedziałam, że są wszystkie opcje możliwe, tak? I są też tak ukierunkowane.
To w jaki sposób, tutaj pytanie może do pana komendanta, przepraszam, wstanę z szacunku, y, w jaki sposób służby sprawdziły tą wersję, skoro nawet nie ma monitoringu?
To są inne opcje, oprócz monitoringu, żeby sprawdzić, tak? No dokładnie, więc tu są prowadzone postępowania. No nie możemy naprawdę ze względu na dobro śledztwa, nie możemy ujawniać różnych innych postępowań. Mamy trzy postępowania akurat w tej sprawie. Więc, że tak powiem, do brzegu. Co mamy jeszcze? My, jeżeli będziemy mogli, to będziemy tutaj próbowali jeszcze monitoring zamontować. W sensie ja nie mówię już monitoring taki, który wizyjny i tak dalej, bo mam nadzieję jeszcze alarmy i tak, i, i, i tak dalej, ale my będziemy e, chcieli rozbudowywać naszą sieć o model hydrauliczny, taki, który nam umożliwi właśnie i zarówno przepływy, i zarówno warunki, które są na sieci, żebyśmy mieli w danym miejscu, co się dzieje, jak się dzieje, że będziemy w danym, żeby będziemy mogli szybko reagować, bo na razie, tak jak mamy tutaj, Państwo właśnie z P W I K u mają taką możliwość, że Są, że tak powiem, siedząc przy komputerze, widzą, co się dzieje na sieci, my tego nie wiemy. I nie dlatego, że my jesteśmy, że tak powiem, niedouczeni, tylko nie mamy takich systemów alarmowych i dlatego jeżeli będziemy mogli, będziemy tutaj też prosić o dofinansowanie nas i będziemy w tym kierunku się rozwijać. Ja tu w, poprzednich, w poprzedniej firmie pracowałam, pracowałam w Władysławowie pięć lat w wodociągach i zajmowałam się takim systemem hydraulicznym.
Też tam było skażenie.
Proszę.
Znaczy tam było to właśnie, mam pytanko.
<laughs> Ale wtedy mi nie było.
No to dlaczego jak pani pracowała we Władysławowie, a tam było też skażenie, jak pani mówi, że pracowała pani we Władysławowie, to dlaczego, to dlaczego pani nie poprosiła pomoc we Włady, do Władysławowa, skoro taki podobny problem we Władysławowie został rozwiązany w kilka dni?
Nie. Ale to nie... Nie, to nie był ten sam. Oni mieli jedną, jedną Escherichia coli, a myśmy mieli nawet po dziewięćdziesiąt, więc myślę, że to nawet nie ma w ogóle porównania.
Był ten sam problem. I oni, i oni dysponują sprzętem i państwo nie...
No oni nie dysponują sprzętem. Ja, proszę pana, ja tam pracowałam przez pięć lat, więc jedyną firmą, która dysponuje sprzętem, jest Pewik, który nam pomaga jak najmocniej
No to panią wyprowadzę w takim,
To my panią wyprowadzimy z błędu.
może.
wyprowadzimy w takim razie. Ja jestem radną powiatu puckiego, zarówno to, co pani wójt mówi, jeżeli chodzi o kontakt z powiatem puckim i to, że, że jest pomoc powiatu puckiego, owszem, ona by była, ale nie ma jej, dlatego że pani wójt o taką pomoc
Przepraszam.
Nie prosiła.
nie, nie zabiegała, po pierwsze.
Brawo!
Trzy raporty wyszły z gminy Kosakowo do powiatu, to jest w dniu dziewiętnastego listopada i dwa wyszły dwudziestego ósmego listopada, jeden po drugim, drugi był alert R C B. I to są wszystkie raporty z gminy Kosakowo do zarządzania kryzysowego w powiecie. To jest jedno. Dwa. W trakcie, kiedy to się wszystko działo, zadzwoniłam do burmistrza Kurza i zapytałam,